Strzelali.
Są, są goście. Jest gość, jest gość. Jest gość. Czyli Pepper u ciebie.
Kurwa.
Na dachu, ej, cały skład. Dostał.
Nie jest chłop. A ja nie mam nic.
Czekaj, do budynku. Jest bizon, jest bizon.
No właśnie. Podbiega tu koło mnie, nie wiem, on już ma broń.
A bo ty, ty tam jesteś, dobra.
A ja go obiłem tam. Kuba też go obił.
Uciekaj stamtąd.
On dostał jedną pestkę z y, mini.
<laughs> Ja z rewolwera do niego strzelam.
I od ciebie.
Dobra, multimafia, musisz wybiec. Stamtąd.
Ale w ogóle powiem wam, że się nie, res...
Jest na dole, na dole jest.
nie respi się broń normalnie.
Dobra, teraz działa myszka normalnie. Uważaj, multimafia. No.
Kurde no. Naprawdę przeładować już nie umiałem, kurde. Nie no.
Zabiłem go, a nie, a ciebie też zabili. Kurde, szkoda.
Powaliłeś? To jest pierwszy z R P.
Ta, zabiłem. Zabiłem.
Kurwa.
Od razu padł?
Tak.
Tak.
Dobra, nice.
Jaki luty.
Depek.
Ja też miałem D P K.
No teraz przynajmniej normalnie gra działa. Chyba restart u mnie trzeba robić, bo nie wiem. Robiłem T F jedenaście, to nic nie pomagało.
Kurde, szkoda, że tak późno zacząłem strzelać, Multi.
Kurde.
Myślałem, że...
A poszedł. Kurwił się.
Bardzo, znaczy myślę, że po prostu na razie wyszedł.
O, no name jest w grze.
Nie no, przyjdzie na pewno jak skończymy. Tą szóstkę dla kogoś?
A ja mogę wziąć?
Tak.
A, wiesz. No name zabiję.
Mam jeszcze temkę, ale na mini ją rzuciłem.
A tam dużo dobrych graczy nie było, kilku było takich topowych.
No ja byłem.
Na tym roomie widziałem.
A na rumie. Ja, ja byłem w tym. Prowadzącym zaraz.
A ty czemu nie grasz?
Nie, komentuję.
No jak to co? Przecież zaraz byłby ten atak na niego i by go, wiesz, i by go zabijali, no to po co?
No to bronić się trzeba, no dobra.
No.
No ja nie umiem tak dobrze.
Ja jakbym na przykład robił live'a i bym takiego rooma robił, to bym grał, fajnie. Ja bym, ja bym się cieszył, że mnie podjeżdżają. To było fajne. I bym na alu jeszcze gadał. My w ogóle wczoraj myśleliśmy, że goście są w domku, my wjeżdżamy i my na alu. Halo policja, poddać się do nich. Myśleliśmy, że goście.
<laughs> Powiększony do R-ki.
Mam dwa powiększone do A R L-ki. Jeden mogę wyrzucić.
Ej, to był... Kto, kto resztę tego składu porobił? Skoro tam był cały skład.
Jak tam tylko jeden był.
Jedna osoba tylko tam była.
Myślcie, że... Co wy opowiadacie? O kurde.
Mhm. To pierwszy z R P był ten koleś w ogóle.
Ale ten, ogólnie rzecz biorąc, Multi trochę źle zrobił, że się odłączył, no bo on się odłączył od nas i poleciał sobie samemu, no i...
Ja leciałem z wami, tym razem, tym razem nie bawiłem się.
Ja też.
Możemy na Overpnoje polecieć zaraz. Może będą goście.
Nie bawiłem się w Rambo. Kompensatory? A to już mam kompensator.
No nie ma co się bawić w Rambo czasem, bo... Ja do niego nic nie mam, on dobrze gra, nie?
Kompens... Tak.
Ale...
Zróbcie kilka rumów dzisiaj, Kolos.
Ale bez sensu zagrał po prostu.
Moderacja może pokupywać.
Tu jest kompensator do Erek. Nie wiem, czy komuś wziąć.
Mam.
I got supplies.
Kuba, chcesz?
Jak nie więcej, pięć, pięć rumów nawet może być. Jak wszyscy po jednym z moderacji kupią. Nie, nie, nie.
Oni mają na pewno, oni mają na pewno, wszyscy mają karty.
Ja, ja mam też kartę, ale ja na przykład dzisiaj idę do pracy na noc, więc ja nie będę mógł.
To czemu nie możecie robić? No to inni mogą, moderatorzy. Nawet do stu osób dobiłoby, jakby się opublikował gdzieś na jakichś grupach. To by pewnie do stu osób dobiło na tym rumie.
Ale to inni niech publikują, ja tam nie mogę. Na, na, nie, nie na wszystkich publikować. Bot gdzieś tu będzie.
Czemu?
A bo bany mam za udostępniania. Dzięki Bartosz Tobiszewski za lajka.
No to ludzie nie życzą.
Siemanko, witamy. Ale są inni, którzy mogą.
Za udostępnienie live'a na tych grupach?
No.
Tak. Są grupy, ja też mam na jednej grupie takiej, takiej co jest siedem k użytkowników, też mam bana za to, że udostępniałem tam e,
A no to...
Live'a.
e, live. Aczkolwiek ja nie, aczkolwiek ja nie udostępniałem, bo tam była taka sytuacja, że tam były, są posty do akceptacji.
O, flarę mam.
To wal.
No, pisali coś tam, że nie życzą sobie, żeby ten live był udostępniany, coś widziałem.
Bot tutaj do mnie przyszedł. A K M.
Mhm. No, teraz jest git z myszką, jeszcze się nie laguje w początku gry.
No i dobrze, niech, niech, niech laguje, niech nie laguje.
Kolos, zabiłeś właśnie gracza z Malty. Jak mogłeś?
Do lobby, myć się, spać. No to co, jedziemy stąd, bo już tu jest też wszystko przygotowane, każdy już wszystko ma.
A, ma, a, macie, a macie auto?
No na pewno na drodze.
Mamy. Czekaj, jeszcze flara spada. Drop spada jeszcze. No.
A, gdzieś, znaczy ja nie wiem, no, no,
Macie auto? O kurwa.
Na, po, na, na lotnisku tam.
na pe... A, a, dobra.
Enemies ahead.
Może być.
A tak, jeszcze ta flara.
Tam się też respi.
A W M K i groza moja.
Bo ja tu prze...
Reszta wasza.
No.
<laughs>
<laughs>
Żartuję, nie, bo jak ktoś nie będzie obczajał, o co chodzi, to pomyśli, że jestem jakiś kargul. Ale ja to przeważnie wszystko oddaję z tego dropa.
Reszta moja. Nie, reszta wasza.
A to mam swoje tutaj bronie. Chyba że jakieś M K czternaście będzie, o, przewrócił się. To jest?
O, A W M K.
No i to bieraj.
Dobra.
Aug.
Auga mogę, czy bierzesz?
Ale chyba, że, chyba, że Grzegorz chce.
Nie, niech weźmie, ja mam grubą.
Wiesz.
No to ja mam już zestaw, jaki chciałem.
No to... Proszę bardzo. Ja mam y, mini na ósemce i D P K na trójce. Nie jest.
Czekaj, to chodźmy na lotnisko, jak tu auta nie ma. Na lotnisko chodźmy. Zobaczyć.
Lecimy. Dzięki Michał za lajka, witamy serdecznie na streamku. Siemano.
No i powiem wam, że przeleciałem w chuj tego, tej Sosnówki i żadnego auta nie ma.
Mhm. Tu musi być. Albo tam po drugiej stronie na ulicy też się respi.
Na ulicy.
Tam. Po lewej nie ma, całą ulicę przeleciałem, nie ma. Tam jeśli już będą auta, w tamtym kierunku.
Marked a location.
Tak. No lol, tu też nie ma. Hm. Tam jest strefę mamy.
O. Ale my chcemy jechać. Pewnie tutaj tak wrócimy pod koniec strefy.
Wiem.
A jak ja wczoraj...
Ja w ogóle później oglądam powtórkę streama, to ktoś nawet na wyspę polecił na tym rumie.
No.
Tak, tak, na wyspę ktoś poleciał.
My dwóch gości złapaliśmy o tutaj przy kameszkach w ogóle jakiś słaby.
Bo wy lecieliście tutaj, Kuba, na Shooting Rage'a polecieliście, tak?
Nawet nam...
Nie.
Nie, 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 tu wylądowaliśmy.
Wy, a, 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 tu.
Później tu, tu, tragedia była. Dzisiaj normalnie lecimy. No to nie ma sensu w ogóle.
A czy tu nie ma auta? Nie.
Pierdolę. Nie, super.
Tak mało cię widać tam było na tym rumie.
To biegniemy.
Mało cię widać na tym rumie było.
Tam też nie ma żadnego auta? Bo tamten po drugiej stronie Sosnówki na ulicy?
Nie.
Nie wiem, biegniemy. Prosto teraz zobaczymy tam może.
Ja biegnę za Kubą.
Nie, dzisiaj już normalnie gramy pod, pod killa. To nie ma sensu. To i tak przecież nie turniej o sto tysięcy to.
Może kiedyś, jak to się ładnie roz-, rozpowszechni, to może coś się coś tam zrobi.
Tego turniej można zrobić, na przykład jakiegoś Royal Passa czy coś na następny sezon.
No, na przykład odpalić, załóżmy, trzy mapy.
Coś takiego.
Miramar, Weekendy, Erangel i zliczyć punkty za kile i za miejsca.
No.
I zobaczyć, kto będzie miał pierwsze miejsce i ten, kto wygra, to go obdarować.
No tak, i dla dwóch osób Royal Pass. Bo na przykład duo jak to by było, co nie?
No. Coś, coś w tym stylu.
Czekaj, co tutaj przewodnik? Ja na streama wbijam, ją przyjmuję go jak na filmach, co? No bo po to są te transmisje, żeby poczuł klimat, jak kule w karabinach, typy są albo dymał, czy, je, czy się dymał, albo to i byś się jarał grom.
Dobra, mamy auto.
Po co komu spina, ją mijam ją, wyciszam ją. Rozwijam tło, to moja godzina, nie pora na finał. To się da zatrzymać ziom jak A W M, walę w ryja czystą, czystą zajewką, czyste fair play grom. Przewodnik, masz duszę artysty.
Mamy chili pepper auto.
No widzę, widzę, lecę już do was.
Jak ten set game mógł dodać w płatnym karnecie skin do łomu? To jest jakieś... Jak oni mogli to dodać w ogóle w tym Royal Passie?
A widziałem taki...
A to już...
To jest bez sensu. Tam, tam tylko jest ten strój płatny za setny level, nic więcej.
Dobra, Kuba, chcesz ten... Yy, chcesz check, checkpada do A W M-ki?
Yy, mam.
Szybki, rozszerzony?
Możesz dać.
Dobra.
Dobra.
Jadymy.
No słaby jest ten karnet, tylko za setny level jest fajna nagroda.
Kolos Room za niedługo się zaczyna.
Tyle.
No, skończymy tą gierkę i robię ruma.
I rum.
Będzie piętnaście takich minut wolnych.
Dobra, przewodnik będzie na, komen na komentatorce, czy nie w końcu?
No, no tak. Napisał, że będzie.
Będzie?
Tak. Bo jeżeli nie, to ty.
Tu mogą kampić. Zaznaczyłem. Tam lubią siedzieć. O, no-name'y ciągle są. Jeszcze jeden jest no-name w ogóle. Widziałem.
Na moście kampią, zobaczycie, znowu.
Albo na domkach tych też lubią siedzieć.
Przed mostem, nie?
Mhm, na tych domkach, no.
O nie! Grzegorzu. Przewodnik myśli, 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 że da radę przewodnik. O nie.
Render był.
Znaczy, jak chce przewodnik zagrać, to niech zagra.
Są goście. Co tu
Ale wtedy ja sobie pokomentuję.
Napisałem mu, na, na armii napisałem, jeżeli nie dasz rady, to Grzegorz na komentatorkę.
Możemy posiedzieć. Poczekać tą strefę, bo to taka strefa jest, że no. Że mogą wyjechać z mostu, nie? Znaczy...
Supresor A R.
Ech, supresor A R.
Supresor A R. Jadą, jadą goście.
Jadą goście, jadą goście, przygotujcie się, przygotujcie się.
Strzelam!
Goście jadą.
Jeden, jeden.
Jeszcze nie, nie! Nie! Strzelaj, strzelaj. Ale ma lagi, chłop. Masakra.
Tu są, tu są, tam pojechali.
Marked a location.
Pali się mu ten auto. Uciekł, gili ma.
Tak, pali.
Ale...
Bierzcie auto, jedziemy. Jedziemy na niego.
Ale powiem ci, Kubo, miałem już idealny ten do, do strzału. Akurat, wiesz, na skopie trójce byłem.
Boże, jak, jakie koleś lagi miał, widzieliście? On nagle stał w miejscu,
No tu go zlagowało.
Tak.
nagle do przodu go wypierdalało. Jest tu, jest tu.
Gdzie mam jechać?
No skręca, jedź niego, jedź.
Jest po prawej, po prawej.
No tu domek.
A.
W środku jest, w środku jest.
Dobra, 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 już, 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 już sobie poradzimy.
Dawaj go. Aha, co ty? Co za koleś. <laughs> Grozę miał, dobra, jedziemy dalej.
Czy ktoś bierze tą grozę?
Nie.
Jedź sobie.
Możesz wziąć.
Jedziemy, dobra.
Tylko wiecie co? Potrzebuję jakiś mniejszy, a, mniejszy magaz-, y, mniejszy scope niż ta trójka. Co on tam miał? Holo.
Mniejszy? No, a, bo na grozę.
E, tu gili jest. Nie chcesz gili, Grzegorz?
Nie, tam po co mi to bili. Ładny, ładny mam styl.
Dawaj szybko, jedziemy dalej.
Mogę trójkę komuś oddać, jak ktoś bardzo chce. Czy ją wywalić?
Mm, nie.
Wywal.
Dobra, poszła, zapomnienie.
Kuba, Kuba, masz ósemkę na A W M C?
Szóstkę mam.
Ja mam ósemkę, mogę ci dać.
Też ci mogę dać ósemkę.
Podaję, szybko. Szóstkę wywaliłem. Dobra.
A już wziął? Aha.
Tak, już wziął.
Ta.
No dobra. Powrót.
No, łom tu kolos jest, jak będziesz miał skina, to sobie bierz. Przyda ci się. Tu, tu patrz, łom leży.
No nie wiem. No ogólnie to...
Ale zajebisty skin.
No nie gra się tym łomem, no bo jak?
No nie gra się. Ej, ja w ogóle łom wziąłem. Aha, mam go w ekwipunku, dobra. Paczki ładne i nim rzucać można.
No właśnie.
<laughs>
Patelnią też.
Ale byłem zas. A w ogóle jak rzucacie patelnią, to słychać takie strzały jakby z V S S-a. By ktoś strzelał.
No, faktycznie.
To jest zbugowane.
Zajął moją patelnię.
Było kolos tego gościa, co łazem jechać patelnią rzucić. <laughs>
Ale przynajmniej dobrze, że zrobili, że ten może teraz rzucać. Bo ja pamiętam, jak to wprowadzili, że o, że, że tak, jeszcze widziałem filmiki, jak goście normalnie rzucania z patelni zabijali.
Jak w oryginalnym P U B G. Zrobili. Jedziemy na typów?
Teraz zobaczymy, jaka strefa będzie. Z mostu będą. Trzeba poczekać, aż z mostu wyjadą.
Dobra.
Pewnie tu będzie gdzieś strefa. No, mówiłem.
Tak.
I teraz możemy poczekać do końca gazu. Aż gaz będzie szedł, to może goście wyjadą. Jeszcze.
No dobra, zaraz zobaczymy.
Mogą wyjechać.
Milan Wałęga Impostor, dokładnie.
Vote Milan.
Vote Milan, vote Milan, vote Milan.
Strzela do mnie. Na plecach, ej, ułaz podjechał. Cały skład, za domem.
Tak.
Enemies ahead!
Nejdy rzucam. Czekaj. Pa, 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 pa. Jeszcze jest czas. Nejd, kolos, uważaj na dachu. Tu leży.
Enemies ahead!
Bo mi sam, samo rzuciło oczywiście.
Dobra. Tak, rzuca, to jest, to, to jest najgorsze.
Samo mi rzuciło. Cały skład tam jest. Jak powalimy, to podjazd szybki trzeba zrobić.
Jest, są za tym murkiem cały czas. Są za tym murkiem cały czas. Po lewej.
Jest. Kurde, wychyl głowę ktoś. Oni głowy w ogóle nie wychylają. Chyba mądzi są.
Podjeżdża.
Lewo, prawo ty, patrzcie, to bot.
Granat, granat, granat tam rzuca.
Dobra, to bot. Dobra, to bot.
Gran...
Tylko nie dorzucają.
Granat, granat też rzucił.
Wsiadają, wsiadają. Przygotujcie bronię. Ostrzał. Leży dwóch.
Tak już leży chyba.
Dobra, panowie, podjazd. Jeszcze jeden jest. Czekajcie, ja się uleczę szybko.
Ulecz się, no. W domku tu jest.
Ale dobrze ich rozwaliliśmy.
W domku tu jest ten typ.
Lewo, lewo, lewo.
Lewo.
Idź, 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 idź na niego.
Dobra,
O,
G G.
dziękujemy.
a był bity?
Pięknie.
Ale ich, ale dostali.
A, a widziałeś, widziałeś jak był bity?
Też dobrze strzelali. Z tego auta dobrze poobijali, tak.
M K czternaście tutaj jest. Może ktoś z was będzie chciał wziąć.
Nie.
Ale ja im dwóch wyjąłem, co nie z tego auta. <laughs> W ogóle. I się zawrócili, kolos tam się cieszy.
Ja też, ja też wyjąłem dwóch, bo mam dwa kile.
Czy chili pepper.
Ja nie mam w ogóle boostów.
Nie no, przecież pierwszego killa zdobyłeś na Sosnówce.
Dwa tam kile zdobyłem, a mam cztery.
Cztery masz. Dobra, jedziemy, chodźcie.
Kolos mam, kolos mam dla ciebie skopa, chodź.
Bot!
Zabijajcie. Jedziemy. Dobra, dawać.
Dziękuję.
Dobrze wyszło to.
Już, czekaj, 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 czekaj.
Idziemy dalej.
Tylko wezmę tego, tego painkillersa stąd. O, z tego, z tego ciała.
Czyżby drugi win z rzędu się szykuje? <laughs>
Nie ma. Dobra, mam tylko jednego, wystarczy mi jeden.
Nice.
Dzięki Piotr Krypto za lajka, siemanko. Pan cały czat. O, Milan Unmod Grzegorz. Pan Kolosutron.
O nie, o, to zniewaga krwi
O.
Piękna gra, tylko że mało killi.
wymaga.
Czy nie brakuje mi piątek? Nie, no mam pięćdziesiąt, mam trzydzieści na osiemdziesiąt piątek. Jakby mi brakowało...
Gość albo bot. Aha, czemu tu boty biegają w top dziesięć? O co tu chodzi? Czemu tu boty biegają?
Go, chcecie go lutować, czy nie?
Tak, tak.
No, może coś będzie. Ciamo. No. Jedziemy dalej.
Chwila.
Drop tam jest, możemy podjechać, patrzcie.
Enemies ahead!
Eee, Boże, gdzie?
Jedź tam. Prawo. Prawo zaznaczyłem.
Enemies ahead!
O.
Dobra. Już.
Ale tam nie ma strefy. Minuta pięćdziesiąt.
Mało killi znowu. Są goście, przed nami, przed nami jest w lesie tym.
Jest, są, są.
Biegnie, biegnie. Jeszcze jeden, za drzewem.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Enemies ahead!
Bilet?
Za drzewem jest.
Nie, nie są.
Jest. Dobra, leżą. Pa, bez no name, no name'a zabił. <laughs> A W M-kę miał.
Chwilunia, się podleczę też i...
A W M-kę miał ziomek.
Mogę? Po, mogę?
Podjedźcie.
Po, mogę? Mogę?
Enemies ahead!
Mogę?
Wiesz, jak krowę wezmę sobie jeszcze. Mieli. No name to był.
Stalker.
Masz tu A W M-a jest. Zaraz ci tam dziesięć ammo, bo zabrało. Automatycznie. Trzech typów zostało nam.
Krowa. Bierz sobie tą krowę.
Wziąłem sobie, auga wywaliłem. Dobra, jedziemy.
Nie, ja chcę tego auga. Ja sobie grozą tutaj gram. Ty masz?
Masz ammo.
Mam cztery kile, lol. Dawaj ammo, kara.
Dobra, jedziemy.
Chwilunia, muszę coś zrobić. O, dobra. Teraz mogę jechać. Pewnie z tej A W M i tak ani razu nie strzelę, ale co tam, fajnie pan...
Dobra, wygraliśmy to.
Jedziemy na zrzut znowu?
Tak.
Ta. Sosnówka w ogóle w strefie na Sosnówce pewnie siedzą.
Dobra, akurat po tym meczyku robimy ruma. Ja, na, ja, ja nadal nie mam, Grzegorz, potwierdzenia od przewodnika.
Za pięć ósma jest.
Mnie to martwi.
Kurwa, sorry.
Mnie, mnie, mnie to martwi.
Dobra, jeździmy.
Render, render, render był.
Na razie. R, enemies.
Nie przyjadę tędy, dobra.
O!
Prze, prze... Chyba są na górze, na wieży są chyba.
Co?
Chyba są na wieży.
Chodźcie, dobra, save jestem. Co?
No ja nie jestem.
Patrz, to, to jest koleś z ulepszonym A K M-em. O kurde, patrzcie, ale dobrze strzelają, widzieliście?
Czekaj, Grzegorz. Zaraz...
Raz w ciało dostałem i od razu drugi mnie powalił, no nieźle. Ładnie, goście.
Czekam, czekam. I to same heady były.
Jeszcze Chili Peppera powalił. No mi w ciało dał. Jest, widzę go. One, two, three. Jeszcze jeden na schodach, na schodach są, na schodach są.
Czekaj, Grzegorz. Patrz, jak, jak z daleka cię, cię podnoszę.
Enemies ahead!
Widzę.
Powalony jest tam jeden. O, ładną banię dostał. Ziomek.
Przy wejściu gdzie są? Przy wejściu na...
Dwóch tylko widziałem. Schodki, na schodkach tam od lewej strony.
Enemies ahead!
Dobra, tak.
O tam na schodach się gdzieś podnoszą. Kurde, a gdzie jest jeszcze jeden? Chyba dwóch ich tylko jest. Nie pikują już.
<laughs>
Muszą być na schodach, a może na dół już zeszli, nie wiem.
A są na tej dużej budowli, tak?
Po lewej stronie byli, no.
Tak.
Na tej wieży byli.
A oni strefy nie mają, cofnijmy. Możemy poczekać na tych schodach w sumie, no. Na nich.
Tu możemy poczekać.
To luźno. No, no, no. Ja nie wiem, czy oni już nie zbiegli. Nie widać ich.
Mm.
Od lewej mogą iść kolos.
Od lewej, dokładnie. Żebyśmy się nie, nie blokowali tutaj. Tu niech jedna osoba będzie. No my tutaj strefę mamy.
I dwóch tylko ziomków widziałem.
Tam się strzelają przy zrzucie.
Jak przy rzucie.
Bo mnie...
Stamtąd strzały dochodziły.
Marked a location.
To tam typ jest, czyli. Hmm. Hmm. Przy, przy dropie nie ma nikogo.
Są strzały cały czas stamtąd. O.
Patrz, po, o, widzicie?
Słyszysz?
Patrzcie, jak objechali, widzicie to? Patrzcie. To ci goście, co byli tam na górze właśnie. Lol. Patrzcie, jak objechali gdzieś. Nie?
Ty, no ładnie.
Jebani. Jak objechali, nawet widzicie. Było ich tam. Tam krowę ma jeden.
Tak.
Też.
To nasz zrzut tu leży, nie? Ten zrzut tutaj.
Przed nami gdzieś. Przed nami tu, dobra.
Enemies ahead!
Ten, ten, ten rzut to nasz.
Dobra, nice. Raczej to wygramy. Raczej to wygramy. Strzela. Ostatni został. Joter i Ibo.
Aha.
Czyli się pomontowali, no. Znowu słaba gra, ale win będzie najprawdopodobniej.
Znowu słaba gra, ale win będzie.
No, chyba że nas zabije. Ale wątpię.
Wątpię.
On znowu będzie musiał nas objeżdżać, bo nie będzie miał strefy.
No ja tu podbiegłem sobie na Snake'a.
To co pod...
Poczekaj, może wybiegnie mi tu gdzieś. On tu jest przede mną, na bank.
W domkach?
Patrzcie też mi na lewo, tu do, domek. Raczej nie wybiegnie. Raczej jest przede mną ciągle, na bank. Jest przede mną, dobra, mam go. S E. Dobra, G G.
<laughs>
A, tak na, na spokojnie, nie?
Na